Dwa miesiące życia w tej stajni z Delilą i sytuacja zmienia się z miesiąca na miesiąc. Delilah prawdopodobnie zmieni miejsce zamieszkania. Dlaczego? Dlatego, że te dziewczyny, które są tutaj, mówią tak: będziesz musiała dołożyć pieniądze za to, że Delilah będzie w stajni. Gdzie Delilah nie jest w stajni, bo moja decyzja jest taka, żeby Delilah nie zostawiać w stajni. Farrier powiedział, żeby ona została w stajni przez trzy tygodnie i e, trzeba jej założyć buty i ma się nie ruszać. Ja jestem przeciwna temu. E, weterynarz powiedział, że może chodzić, tylko żeby miała buty albo e, kozaczki. Więc taki support dla nóg, tak? Takie mm, wspieranie. I ja zdecydowałam się to, co weterynarz powiedział, e, to mi bardziej odpowiada. Delilah jest dalej na pastwisku, dalej się pasie i ona wygląda już inaczej. Ma zupełnie inną sierść. Dostaje siemię lniane, ma przepiękną, błyszczącą sierść, zmienia kolor na czarny. Jest bardzo ładna, coraz ładniejsza, ale no tak jak tutaj wszyscy ci, co są, mówią, że ona jest chora. Okej, no i e, w stajni nie zostaje, one mówią, że jak będzie w stajni zostawała, no to będziesz musiała więcej płacić. Ja i tak płacę, słuchajcie, pięćset pięćdziesiąt plus trzysta za jedzenie to już jest osiemset pięćdziesiąt, plus treningi trzysta to już jest tysiąc dwieście prawie. No jeszcze tam jakieś karma, karmienie, farrier, tysiąc pięćset dolarów, słuchajcie, tak sobie płacę. Um, I jeszcze mówią, żebym ja jeszcze więcej płaciła. No nie, to ja się na to nie zgadzam, bo y, wymyślają sobie takie rzeczy, że o, że jak będzie trzeba Delilah dosta-, że jak Delilah będzie musiała prawdopodobnie być na lekach przeciwbólowych, to my będziemy musieli jej je dać i że to kosztuje więcej pieniędzy. Teraz jadę na, mm, sprawdzić drugą stajnię. Um, to jest dziewczyna, która pomagała mi kupować konia, <laughs> który myślała, że jest zdrowy, więc kochani, no taka, taka złośliwość losu. Zobaczcie, jak ładnie tutaj gdzieś fajnie ktoś ma taką posiadłość. Wcześniej już byłam w jednym miejscu i jest taniej, jest dużo, wiecie, że nie przeżywają aż tak, jakoś wymyślają choroby. Po prostu trzeba jakoś funkcjonować i, i z, z, wiecie, jak są konie, które mają jakąś tam potrzebę, trzeba coś zrobić, zdziałać, ale no nie można już konia chować do trumny i mówić, że on już po prostu umiera i już koniec świata. No taką, ja, ja tak myślę, ja tak uważam, że ona nie jest jeszcze do, jakby do uśpienia albo, albo coś. No i słuchajcie, um, więc się z tym nie zgadzam. Plus jeszcze ja im nie pasuję, prawdopodobnie dlatego, że nie będzie Delilah trenowała, więc ja już zrezygnowałam z treningów w kwietniu i to jest takie coś, co im nie pasuje. Przyjęli ją w żywotną, ale jak ją przyjęli żywotną, to też jakby chcieli ją kupić. Był taki czas, że rozpatrywali, żeby mi dać jakiegoś innego konia.
Jakieś takie kombinacje, które mi się nie za bardzo podobają. Ogólnie dziewczyny nie są złe, bo bardzo dużo mnie nauczyły. Nauczyły mnie, jak się opiekować dobrze koniem, ale no tutaj są jakieś takie, jakieś takie ciężkie rzeczy. No i znalazłam, słuchajcie, miejsce, jest brudniej niż tutaj. Tutaj było niesamowicie czysto, to mi się bardzo podobało. Tutaj jest tak, że bardziej śmierdzi, mniej zadbana jest ta stajnia, jest więcej koni, ale jest taki facet sympatyczny i ten sam ferrier jest ten sam kowal przyjeżdża, który zdiagnozował Delilę. pięćset dolarów za miesiąc i już jest wszystko jedzenie wliczone, karma wliczona, tylko że ja będę dawała jej swoją karmę, swoje zioła. Także tam wszystko oni zapewniają i, i płacisz pięćset dolarów, także w sumie nic nie musisz robić. Płacisz pięćset dolarów i masz wszystko po prostu zapewnione. Zamówiłam buty za trzysta dolarów, słuchajcie, na tą jej chorobę, także już będzie z nowymi butami, e, prze-, przejdzie do nowego miejsca. No i tak, zobaczymy, kochani, jak to będzie, no. Uff. Takie, taki update, takie zamieszanie i no i gdzieś musimy się podziać z, z Delilą do momentu, jak nie będę miała swojej posiadłości. Posiadłości, brzmi to bardzo drogo, <laughs> ale nie no, swojej ziemi, swojej ziemi, kawałka ziemi. Proszę bardzo. Jest but. Krystian, Ola! Chcecie coś zobaczyć ciekawego?
Ile?
Dla konia?
Ile? czterysta?
Ale nie wiedziałam, że takie istnieją. Ale czemu dwa, a nie cztery?
Ale ja też nigdy. No bo na przód ona ma najbardziej. Na jedną nogę ma, no to żeby, żeby balans był, równowaga.
Ona ma na, na dwa koła.
Mhm.
Nie pomyślałabym, że kiedyś będę zamawiała buty dla konia.
No ale to dla niej potrzebne? Potrzebuje tego?
No niby tak. Ona ma, wiesz co, tam problem, problem z nogami.
Nogi do ucięcia.
I to są jeszcze sprowadzone z Europy. To nie są amerykańskie. Z Norwegii.
Tak?
Norweskie, no. A oni jadą na plażę, słuchajcie. Także pa, pa.
No, zbieramy się. Pa!
No to kochani, już Delilah ma buciki, tak jak widzicie. Z tyłu chodzi sobie dziewczyna. Mogę wam pokazać. Good girl. Mhm. Go back. Good. Good. Ona całkiem dobrze sobie z tym radzi. Myślę, że ona będzie się czuła dobrze. Nie będzie ją nic uwierało. Taka rehabilitacja dla niej. Także no miejmy nadzieję, że to spowoduje mniejszy ból. I zobaczcie, to są jej rzeczy. Jeszcze został hej, parę rzeczy, które mam do zabawy. Tutaj te kąc, um, szczotki. Tutaj z tą właścicielką się dogadałyśmy. Wiecie, ona też po prostu ma duże wydatki, bo mieszka w takim miejscu nie, nie tanim i musi ciągnąć pieniądze od klientów na trening, na to, na tamto.
I tyle, bo kosztuje coś takiego. Także ja rozumiem, bardzo miła pani i bardzo się z nią dogaduję, ale, ale słuchajcie, <laughs> kochamy się jak bracia, ale liczymy się jak, jak Żydzi, tak? Pożegnałam się z nią, jeszcze jutro się zobaczę, ale naprawdę bardzo dużo pomaga, bardzo, jest taka pomocna, przymierzyła mi te buty, umówiłyśmy się dzisiaj na wieczór, e, po, przynosiła mi wszystko, poprzewoziła mi, bardzo pomocna kobieta, naprawdę nie mogę powiedzieć złego słowa o właścicielce. E, tyle, że po prostu liczy pieniądze i chce ich mieć jak najwięcej e, z różnych opcji. Tak jak moje dzieci. Moje dzieci też często zmieniały przedszkola, szkoły, próbowaliśmy różnych rzeczy, dopasowywaliśmy się do... I nie mam, ja nie mam z tym problemu. Czy z domem, wiecie, jak z domami mamy, też zmieniamy szybko domy, więc tutaj tak samo y, idę za flow i uczę się. Tutaj nauczyłam się czegoś innego, w nowej stajni nauczę się czegoś nowego. Wszystkie fajne, to są dobre doświadczenia, potrzebne i, i każde będzie inne i każde będzie potrzebne w naszym życiu Delilah i moim. I Delilah będzie mądra, będzie y, miała bardzo dużo bodźców zewnętrznych, także to też dla niej jest dobre, dobrze na nią wpłynie, bo nie będzie lękowa. Jak się podróżuje, gdzieś się jeździ, to wiecie, to, to też koń nie jest taki dziki, że tylko jedno miejsce i jak pojedzie gdzieś na trening, to później jest wypłoszony. Oliwka powiedziała, że Delilah zmienia miejsce, tak jak ona zmieniała z państwowego przedszkola czy szkoły na prywatną szkołę, z prywatnej na państwową, bo też tak Oliwka zmieniała. I mówi tak: mama, to tak jak ja byłam w prywatnej szkole w Montessori i tam, mówi, panie, nauczycielki nie pozwalały jej chodzić po krawężniku, że to było takie dopilnowanie mocne, ale no przesadne już takie. Ja też chodziłam po krawężniku i mi się nic nie stało i to jest fajne chodzić po krawężniku. Ja tak uważam. I w państwowej szkole yy, Oliwka mówi: mamo, już nikt nie zwraca uwagi, czy ja chodzę po krawężniku, czy nie. I było fajnie. <laughs> Także to był plus i może Delilah też będzie miała takie yy, doświadczenia pozytywne w państwowej stajni. To jest takie bardzo dobre jedzenie. Nie wiem, czy macie to w Europie. Wild Forage, Whole Food, Crypto Aero. Struktura tego jest taka naprawdę, jak w naturze konie się żywią. Także mają, to jest soy, soy free. Przygotowuję ją na dwa tygodnie do przodu. Trochę tego, to znaczy już mam wy, wyważone polskie zioła, bo z polskiego sklepu zakupione. Siemię lniane, pokrojone, pokruszone. Ziółka z ogródka też jeszcze mojego. I P M i A M. Tak, tak.
No i jest Delilah. I sobie je. Good girl. Yes, you are a good girl, Delilah. Yes, you are. Yes, you are a good girl. Zobaczcie, buciki ma. Uh, it's camera? GoPro? Delilah. Delilah. Yes, that's for you. And that's your name, baby. Yes, good girl. Yes, good girl. We are going for adventure, baby. Yes. You are leaving, baby. Again, somewhere. Are you ready? Are you ready for adventure, Delilah? You have to go, baby. Yes. And there is a horse walking. You would like to go, huh? It's so fun. Maybe one day we go together. <laughs> Słuchajcie, bardzo lubiłam to miejsce i a, było tu bardzo ładnie, bardzo fajnie, ale to, co dobre, się kończy i nowe się zaczyna. Fajne miejsce, no ale nie dla mnie, kochani, i nie dla mojej Delilah. Good girl. Yep.